Włączyłeś? Ja wolę bez tego. Się oczy już przyzwyczaiły do ciemności. Wyłącz to.
<laughs> Już. Chodziło ci o lampę, znaczy. Ale teraz też jest bardzo ładnie. No zobacz.
No ładnie widać.
Te światła daleko to jest Hel, tak?
Nie wiem, co będzie widać na tym.
No widać, tu jest.
Po,
Z lewej strony.
po lewej.
Tą energią.
Oni się przyzwyczają.
Aha. Dobra, zdążą.
Tu u, tu u mnie z tyłu, słuchaj, za blokiem było, było takie urządzenie, drewniane takie coś do odławiania dzików właśnie, wiesz? Taki, wiesz, zagroda taka, z opuszczaną taką furtką, że oni tam, wiesz, je jakoś zaganiali i je stąd wywozili.
Furtką.
Ja nie wiem, czemu oni to zabrali.
<laughs> Bo dziki sobie poradziły z tym.
Zresztą oni ich, słuchaj, ile razy oni nie, ich nie wywiozą, to one i tak zawsze wracają.
A widziałaś je kiedyś tu? Znaczy z okna?
Dziki?
No.
Jak z okna, kurna, metr ode mnie nieraz były.
<laughs>
Okna to już wiesz. Sama im ziemniaki rzucam. <laughs> No bo jak już przyszły, to co?
No i... A później jest, kurwa. Czemu poryły trawę? No bo ci zjebani ludzie dokarmiają dziki. Z okna im żarcie rzucają.
To chodź tędy.
No i ta baba, nie można tych dzików jakoś odstrzelić? Taki, pięk, taki piękny trawniczek był.
Jasne, najlepiej tylko, najlepiej odstrzelić.
Ja mówię, ja, ja pierdolę, ty kawałek trawnika i rozryły. <laughs> Ona chce dziki odstrzeliwać. A zrobiły kiedyś komuś krzywdę?
Nie.
No to co im szkodzą te dziki?
Nie wiem. Bo ryją trawnik mi.
O Boże.
Olać trawnik. O, to też coś przewróciło chyba. To nie było przewrócone.
O, ale romantycznie.
Ja tak dawno w moim lesie nie było?
No najwidoczniej. Prawo, prosto? Prawo.
Można w prawo, można w lewo. Potem nie pokręcę.
Można wpis.
<laughs>
No kurwa, dzik jest jak chuj.
No.
No nie boję się, nie boję, ale on tam stoi, skurwysyn.
No i co z tego, że stoi?
No stój tu, kurwa, ty.
Ja się go nie boję.
No ale nie ma to, że on się boi, on ci kurwa dupę zeżre, ty.
Nie zeżre mi nic.
No chrumka, kurwa, są dwa, chodź tu.
<laughs> Nie bój się. Nie ma się co bać, no. A co ty nagrywasz? Przecież go nie będzie w ogóle widać.
No ale chrumka, idzie tu, kurwa, ty.
<laughs> No i co z tego, że idzie?
No chodź tu, jebnięta jesteś, kurwa.
No nie, <laughs> nie bój się go. One nic nie robią.
No nie, tylko kurwa żrą w całości, ty.
O, no bo to takie rozryte, widzisz, faktycznie.
No, no ja wiem, że jest rozryte.
To na tym, na czym stoi.
No skurwysyn, pięć metrów, kurwa, dźwig ode mnie. Ty.
<laughs> Nie pięć, tylko piętnaście.
No nie, no to jest dziesięć, kurwa, metrów.
Dobra, dziesięć, niech ci będzie dziesięć.
Ty, a jak zaświecę światło, go zobaczę.
No zobaczysz, no nie no, świeć.
Lepiej nie świecić, nie?
Świeć.
Hmm.
Musisz bliżej, trzeba bliżej podejść.
Znaczy, <laughs> chyba jesteś, kurwa, nienormalna, kurwa.
Daj, ja podejdę.
No nie, kurwa. Ty.
No daj mi telefon, ja podejdę, ja się go nie boję.
No to chodź.
Dwa są, no.
No dwa są, kurwa.
Nie bój się.
No jebnięta, ty. Znaczy niepoważna.
<laughs> No właśnie, jak ty do mnie mówisz?
No są. Dobra, chodź, kurwa.
<laughs> Zaraz ruszy na ciebie. Ty jego będzie widać? Nie będzie go widać.
No nie widać, ale kurwa, ale ja go widzę, chodź tu.
Ale patrzy na ciebie, ty, Arek. <laughs> Arek, patrzy. On patrzy na ciebie, chodź. Uciekamy.
Uciekamy, uciekamy. Tak, mówisz?
Co?
Mówisz, żebyśmy spokojnie obok nich przeszli?
No pewnie.
One tak nauczone do ludzi pewno, nie?
Czy wiesz, one są przyzwyczajone do tego, że ludzie chodzą. To co, chcesz spróbować przejść?
No kurwa, nie wiem, ty. Poszły? Są jebane.
On szuka jedzenia, my nie jesteśmy dla niego jedzeniem.
No ja wiem. No ja widziałem, jak dzik wpierdolił gołębiem.
No ale, o, czujesz, jak śmierdzi?
To my jesteśmy większym. No, dzikiem.
O, no ucieka, no zobacz, one się boją ludzi, a nie tam się nie ma czego kuźwa bać.
O jest, kurwa, ale chrumknął.
No.
No, z apetytem na nas, kurwa.
<laughs>
O skurwiałe, małe warchlaki, ty.
Maluk, malutkie latają, no.
No a wiesz, co robi mama, jak ma małe warchlaki?
Tak, tak, broni.
No to, to zróbmy w tył na prawo, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Eee, Arek.
Nie ma co, kurwa. No jestem po prostu rozsądny, kurwa.
No.
Z małymi, z mamą małych dzieci nie warto improwizować, kurwa.
Zadzierać.